Jesteśmy na świeżo po meczu e, trzeciej kolejki Forbet czwartej ligi. E, z nami kapitan e, Motoru Lubawa. E, wiem, że ciężka pogoda, bardzo ciężkie warunki, jednak udało wam się wywieźć trzy punkty w ostatnich minutach. E, co powiesz o samym meczu, o przebiegu meczu?
No tak, no pogoda ciężka, ale to zarówno dla nas, jak i dla Ornety taka sama pogoda, takie same boisko. Mecz na pewno ciężki, w Ornecie gra się bardzo ciężko. Tutaj nie pamiętam, kiedy ja wywiozłem stąd e, osobiście jakiekolwiek tam punkty. E, na pewno nie trzy, a, a teraz na pewno smakuje to, to, to fajnie, tym bardziej, że bramka w osiemdziesiątej ósmej minucie. Młodzieżowca e, fajnie tutaj, bo w poprzednim meczu miał, e, miał na, na dwa dwa, mówiliśmy mu, że się zaraz odbuduje, żeby e, z głową do góry wychodził z każdego meczu i dzisiaj wszedł, pokazał, że, że młodzież w Lubawie jest i, i tą młodzieżą ta Lubawa stoi.
No myślę, że na pewno to zwycięstwo nastraja was pozytywnie na następną kolejkę. Tak jak wspomniałeś, w Ornecie gra się ciężko. E, no niemniej jednak e, myślę, że z mojej perspektywy był to dosyć wyrównany mecz i myślę, że możecie być zadowoleni z tych trzech punktów.
Tak, na pewno remis tutaj e, zadowalałby Ornetę, no, <laughs> nas z przebiegu meczu na pewno też. E, bardzo wyrównany, dużo walki, mało gry, e, szarpany ten mecz, no ale, ale fajnie, że udało się wcisnąć tą, tą bramkę na dwa jeden, cieszymy się. I, i lecimy, i lecimy na festyn do, do szatni. Dobra, dzięki panowie.
Dzięki śliczne.
Dzięki.